W kinie byłem. Obejrzałem pierwszy film Chainsaw Mana, który jest kontynuacją serii TV i teraz powinienem coś o nim powiedzieć. Tylko nie wiem, co mogę o nim powiedzieć, ponadto, że był bombowy. Każda informacja jest niemile widziana, jeżeli nie znacie fabuły z mangi, bo fabułą ten film stoi. Zaczyna się on od tego, że Denji trochę awansował w szeregach łowców i dano mu większą swobodę. Może teraz bez opieki wychodzić na miasto, parują go z nowym partnerem, no życie wygląda dobrze. I podczas jednej z takich przechadzek po mieście, przez przypadek chłopak spotyka dziewczynę, Rezę. Denji niby myślał, że jego serce należy do Makimy, ale tu po raz pierwszy odzywają się w nim uczucia wyższe niż te prymitywne popędy. Pojawienie się Reze naprawdę namiesza w jego życiu. Jeśli mogę coś bezspoilerowo powiedzieć o tym filmie, to to, że jest on bardzo dobrze pomyślany pod względem scenariusza i że jest on w mojej ocenie smutny. Fabuła doskonale wie, jak sterować naszymi emocjami, w jakie tony uderzyć, aby wywołać pożądane przez nią uczucia. Po takim nastrojeniu widza historia serwuje sceny, które rezonują z trybem, w jaki wszedł nasz umysł. Tak dostajemy sceny zabawne, pocieszne, nawet takie budzące nadzieję, by nagle zastąpić je poczuciem zagrożenia, niedowierzenia i w końcu typowej dla Chainsaw Mana rozwałki i sieczki. Idąc do kina nie wiedziałem, co mnie czeka, ale to dobrze. Wątki poruszane w produkcji są ciekawe, ale to sposób, w jaki uszyto scenariusz, sprawił, że film tak bardzo mi się podobał. Bo opowieść jest miejscami, podkreślam, miejscami bardzo prawdziwa, ludzka. I to czyni ją smutną. Nie tak smutną, żeby się rozpłakać, tylko po prostu, że siedzi wam z tyłu głowy później. Chciałbym powiedzieć coś więcej, ale każda kolejna informacja niesie niebezpieczeństwo, że zepsuje wam seans i ci, którzy mangi nie znają, będą mieli zepsutą frajdę. Mogę pochwalić kinówkę za ładne wizualia, widowiskową akcję, ponowne wykorzystanie trzeciego endingu, jednak powtórzę. Fabułą to dzieło stoi. I teraz następnego dnia chcę powiedzieć, że po tym filmie mam lekkiego kaca. Czuję, że wydarzenia jeszcze ze mnie nie wyszły. No, co jest najlepsze na kaca? W tym wypadku clean. Mam ochotę teraz jak nigdy na kolejne przygody Denjiego właśnie po tym filmie. Jeśli jeszcze się wahacie, to polecam wam pójść do kina. Myślę, że nie będziecie żałować. To znaczy, jeśli jeszcze dorwiecie bilety, bo u mnie była pełna sala. Chainsaw Man Reze-hen to z jednej strony przygnębiający dramat, z drugiej typowa piła z czarnym humorem, do którego przyzwyczaiła nas seria TV.
Ja podczas seansu bawiłem się dobrze i zakładam, że wy też będziecie. A i przy okazji nie martwcie się, że nie ma cenzury, bo w internetach pojawiają się kadry z niby ocenzurowaną produkcją, ale uspokajam, u nas jej nie było. Wszystko było. Było mięsiście.